Umieszczanie obrzeża ze stali corten. Wypoziomuj podłoże i umieść pierwszą krawędź obrzeża. Umieszczając obrzeża, pracuj od otworu do zakładki. Zagnij dolną krawędź dla dodatkowego zabezpieczenia. Jeśli chcesz zastosować zagięcie, najpierw zmierz, gdzie powinno się ono znajdować. Następnie możesz zagiąć obrzeże. Jeśli chcesz uzyskać możliwie wąski kąt, możesz lekko zeszlifować obrzeże, aby było ciasno wygięte. Podczas montażu obrzeży należy zawsze sprawdzać, czy są one wypoziomowane. Jeśli chcesz uzyskać zaokrąglony narożnik, możesz łatwo zagiąć go samodzielnie. Nie zapomnij zamówić następujących produktów podczas samodzielnego montażu obrzeża. Płaski śrubokręt, rękawice, gumowy młotek, poziomica i sznur murarski. Pozwoli to stworzyć ciasną linię na krawędzi.